This speech is my recital. I think it's very vital to rock.
Around.
That's right.
On time.
It's tricky. It's the tight. Here we go. It's tricky to rock around, to rock around. That's right. On time. It's tricky. It's tricky. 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 It's tricky to rock around, to rock around. That's right. On time. It's tricky. Tricky. Tricky.
I met this little girlie. Her hair was kinda curly. Went to her house and bust her out. I had to leave real early.
These girls are really sleazy. All they just say is please me, or spend some time and rock a rhyme. I said it's not that easy. It's tricky to rock around, to rock around. That's right, on time it's tricky. How is it, B? It's tricky, tricky, tricky. It's tricky to rock around, rock around. That's right, on time it's tricky.
Tricky, tricky, tricky. In New York, the people talking try to make us rhyme.
E, witam cały Polski R P. Dzisiaj mamy marzec, bodajże siedemnasty lub osiemnasty. No i pomyśl, pomyślałem sobie, że można ulepić, ulepić bałwana, ponieważ jestem pierwszy, no pierwszy. Pierwszy raz w Polsce od sześciu miesięcy, ponieważ jak wiecie, żyję w Anglii, prawda? No i poszliśmy na bałwana ulepić sobie, prawda? Jak to każde dzieci. No i tak później na sanki, prawda? No i zobaczyliśmy ten pagórek. Fajny widok. O to momencie sobie pomyśl, pomyśleliśmy sobie, znaczy ja pomyślałem, nie, nie ja, tylko Paweł, Paweł Ejsmont, nasz jeden, jeden z graczy naszego polskiego R P, pomyślał sobie, patrz Maty, jak fajny widok, zrobimy tu fajny napis. No i tak się zaczęło, no i co? Najpierw zepsuliśmy nogami, niestety nie wyszło nam, jak widać tam można zobaczyć leciutko, jest lekki napis, ale nie wychodziło, poszliśmy do domu. Złamaliśmy się. <laughs> Nie, poszliśmy do domu, poczekaliśmy, aż więcej śniegu napada. No i zaczynamy nowy projekt, większym drukiem, <laughs> z dużym, fajnym przyrządem. No jakoś nam teraz wychodzi, kończymy właśnie P, później tylko kropeczka net i do domu. Zgrywamy filmik, montujemy, wysuwamy errory, jak to się mówi. No i do domu.
Jeszcze kropeczka, nie?
Idź kropkę.
Weź i zobacz dalej, jak wygląda. Paulina.
Okej! No nagrywam!
Zjechałem trochę, co? No. Co ty mnie kręcisz?
No.
<laughs>
Z policją się nie zadziera.
Kurczę. Wiesz, ja jestem handlarz broni, co nie? Ale nie, teraz złodziej samochodu. Sorki.
Wyłącz, bo się wyda.
Ale będziemy... Będziemy popularni ten mówi.
Co?
Będziemy niedługo takie czy popularni.
Jakiś odrzutowiec by się przydał. Idź po hydrę.
To co, dzisiaj oblewamy, nie?
O, żadnych kurwa R P nie ma takiego tutaj, nie?
Słyszycie? Ej.
Słyszymy.
Oblewamy dzisiaj, nie?
Patrz na chwilę.
Paweł Ejsmont. Właśnie po pracy, ja też tam z nim byłem. Ale ktoś musi robić ujęcia, prawda? Przepraszam za trzęsienie kamery, ale serducho mi nawala, ponieważ jestem zmęczony. Wspinałem się na to drzewo. Biegłem przez pół drogi. Zajęło nam to trzy godziny.
Ale praca wygląda świetnie. Jak już mówiłem, zaczęło się od głupiego bałwana. Wyciągnąłem ich na dwór. Wyciągnąłem na, na dwór. I zaczęliśmy jeździć na sankach, jak małe dzieci, lol, szczegół. No i tak Paweł zobaczył ten widok i myśli sobie, a, ale będzie napis. Zaczęliśmy, zaczęliśmy butami oczywiście. Nie za bardzo to wyglądało. No ale wzięliśmy później taką łopatę, którą teraz Paweł niesie. Zaczęliśmy robić to tym. I coraz lepiej, coraz lepiej i jak, jak widać, wyszedł nam świetny napis Polski-R P. Żegnam was, mówi Matt Kawecki.
Boicie się go wykonać? Wyślijcie go na nas mailem.
<laughs> Lol. Mówię tu ekstremalni gracze polskiego R P, admin Matt Kawecki, Paweł Ejsmont i Kinga Pajkowska, znana także jako Paula Ka- Paulina Kawecka. Zaczął padać śnieg, może i nawet grad, grad raczej.
Jo.
<laughs> Paweł Ejsmont po pracy. Praktycznie prawie nic nie pracował. <laughs> Paulina Kawecka idzie. Paulina Kawecka, znana teraz jako Kinga Pajkowska. No to życzę wam powodzenia w grze. Więc do zobaczenia następnego razu.
I tak was złapię.
<laughs> Mówi do was policjant Paweł Ejsmont. Dobranoc, dobranoc. <laughs> Mamy szesnastą godzinę, do widzenia. Żegnam was.
Kręci filmik, kręcił i się przekręcił, teraz trzeba zejść. Niezapomniane wrażenia w... A, nie widać.
Ej!
Żyje cały, to nie podruba, to naprawdę on.
Proszę bardzo, cały napis wykonany by me. <laughs> Lol. No ładnie wyszedł, jak tego jest widok. No i co, żegnam was. Do widzenia.
Do zobaczenia na sam.
Do zobaczenia sam. dwa pięć, dwa pięć już wychodzi, siedemdziesiąt procent zrobili.
Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. And this is how you remind me. This is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how You remind me of what I really am. It's not like you to say sorry. I was waiting on a different story. And this time I'm mistaken for handing you a heart worth breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom of every bottle. These five words in my head scream, are we having fun yet? Yeah, yeah. Are we having fun yet? Yeah, yeah. Are we having fun yet? Yeah, yeah. Are we having fun yet? Yeah, yeah.